Cześć moi kochani, postanowiłam dzisiaj dla Was nagrać vloga z Koningsdag, czyli z Dnia Króla tutaj w Holandii. Jak widzicie, mam na głowie tutaj taki pomarańczowy element, bardzo śmieszny. Jestem ubrana bardzo ciepło. Wydaje mi się, że będzie super impreza, na to jestem nastawiona i zobaczymy się później. Trzymajcie się.
Jedziemy na Koningsdag!
Kochani, my już jesteśmy w centrum. Właśnie zmierzamy na Koningsdag, na główny rynek, jak to można tak powiedzieć. I pokażę Wam już, jak wygląda scena, jeżeli w ogóle będzie już teraz. No i do zobaczenia. No cześć moi drodzy, jest już poniedziałek. Wczoraj byliśmy właśnie na tej imprezie, a dzisiaj szykujemy się na tam tutaj Dzień Króla już po prostu na mieście. Pochodzimy troszeczkę może po sklepach, pooglądamy, co tam się ciekawego dzieje i zobaczymy się później.
Moi kochani, my już wróciliśmy z miasta, jest godzina jakoś koło 5. Jest jeszcze ładna pogoda. Dzisiaj było strasznie dużo ludzi na mieście. Mam nadzieję, że uda mi się Wam to pokazać w tych filmikach. Po prostu nie dało się przejść bez jakichś tam większych problemów. I byliśmy jeszcze dzisiaj w KFC. I tak właśnie wyglądał nasz Dzień Króla tutaj w Holandii. To jest bardzo wielkie święto dla Holendrów. Dla nas również już troszeczkę tak się staje. Mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawe do obejrzenia i że spodoba Wam się to wszystko, co tutaj się dzieje w ten dzień. Więc no, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, buziaczki, pa!